Cześć, ja nazywam się Adam i jestem z firmy Auta Adam, a dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejne auto, które właśnie ląduje w naszej ofercie. A jest nim Suzuki SX4 model S-Cross z rocznika 2016, z polskiej dystrybucji, z polskiego salonu oraz samochód pochodzi od pierwszego właściciela. Co bardzo ważne, nasze auto jest wyposażone w silnik benzynowy o mocy 110 koni, jednostkę 1.0, która połączona jest z manualną skrzynią biegów oraz napęd przenoszony jest na wszystkie cztery koła. Standardowo przystąpmy do oględzin lakieru, ponieważ mamy tutaj fabryczną powłokę lakierniczą na każdym elemencie, co daje nam pewność, iż samochód nie uczestniczył w żadnym wypadku, czy choćby przytarciu parkingowemu. Na całym samochodzie mamy od 90 do 140 mikronów. Jest to samochód bezwypadkowy, regularnie serwisowany od pierwszego właściciela oraz z polskiego salonu. Przebieg na tą chwilę jest to niecałe 110 tysięcy kilometrów, a ja już przystępuję do prezentacji samochodu. Do auta mamy dodatkowy komplet kół z oponami zimowymi na stalówkach, a na samochodzie mamy oryginalne 17-calowe aluminiowe felgi. Komplet dwóch kluczy, światła LEDowe do jazdy dziennej oraz zapraszam Was do środka. Oczywiście pełen keyless, czyli komfortowy dostęp do samochodu, cztery elektryczne szyby, lusterka automatycznie składane, regulowane, jak i podgrzewane, kierownica multifunkcyjna, obszyta skórą trójramienna, z multifunkcją, z tempomatem, jak i możliwością odbierania i zakończenia rozmów, ponieważ auto jest wyposażone w Bluetooth, oryginalne radio z kamerą cofania, automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele, samościemniające się lusterko, Z tyłu oczywiście podłokietnik oraz izofiksy. Podwójną podłogę. Bardzo zadbany bagażnik. Dziękuję wszystkim za uwagę. Mam nadzieję, że prezentacja Wam się podobała. Oczywiście sekcja komentarzy jest dla Was. Zachęcam wszystkich użytkowników, przede wszystkim Suzuki, do komentowania, czy jesteście zadowoleni z tego auta, jak eksploatacja, jak spalanie. Oczywiście zachęcam wszystkich do kontaktu telefonicznego, jak i przez WhatsApp 500 820 845. Wszystkie nasze oferty, gdzie macie najwięcej zdjęć zawsze z filmem, znajdziecie na mojej stronie www.autoadama.pl i oczywiście również tą ofertę znajdziecie na autoadam.autoplac.pl i tam Was również zachęcam oraz zapraszam do wystawienia swoich prywatnych ofert, ponieważ wystawicie swoje auta za okrągłe 0 zł. Dziękuję bardzo za uwagę i oczywiście zapraszam do zakupu oto pięknego Suzuki SX4. Pozdrawiam.